Jeżeli chodzi o kwestię związków niesakramentalnych, to trudna sprawa, ponieważ w wielu przypadkach są to ludzkie dramaty. W wielu przypadkach dzieje się tak, że te osoby już próbowały orientować się, czy jest jakaś szansa na stwierdzenie ważności małżeństwa, na to, by po raz drugi w Kościele zawrzeć sakramentalny związek małżeński. Orientowały się i czasami niestety nic z tego nie udało się zrobić. W związku z tym być blisko nich, pamiętać i przypominać im, że oni też są Kościołem. To, że żyją w powtórnym związku, to, że nawet żyją w tej permanentnej okazji do grzechu, nie wyklucza ich z Kościoła. Nikt ich nie wyrzucił, nie wykluczył, nikt nie traktuje ich jako gorszych, ponieważ każdy z nas jest grzesznikiem i każdy z nas ma swoje problemy i swoje grzechy w tej drodze do świętości. Ale z drugiej strony myślę to, co powiedział Franciszek. Miłosierdzie można czynić tylko w prawdzie. A więc trzeba im mówić, że nie będziemy popierali sposobu ich życia, że nie możemy zgodzić się na to, aby oni pretendowali do tego, aby ich związek został uznany na równi z małżeństwem posiadający takie same prawa i obowiązki, ponieważ związek sakramentalny dwojga katolików opiera się o tę łaskę Jezusa Chrystusa, która jest naprawdę bardzo mocnym spoiwem ich małżeństwa. A więc z jednej strony nie gardzić, nie odpychać, z drugiej strony przypominać, że są w Kościele, są ważni dla Kościoła. Z trzeciej strony myślę jeszcze mówić bardzo spokojnie, jesteśmy z wami. Jeżeli potrzebujecie pomocy, jeżeli chcecie porozmawiać, jeżeli chcecie, powiedzmy, się razem z nami pomodlić, jeżeli chcecie razem z nami pić herbatę, tu jesteśmy, bo jesteśmy ludźmi wierzącymi i zawsze chcemy do Kościoła zbliżać i zapraszać, a nigdy odpychać.